Ho, a czy to moja nowa, ulubiona seria Wieścraft? Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Tak, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Cyfer, to jest Wieścraft! Tak, póki co nazwa jest w dalszym ciągu w wersji beta, powiedzmy, bo nagrywam już kolejny odcinek. W ogóle muszę tu uważać, bo tu gdzieś może być sypki śnieg w teorii, jak chodzę sobie po oblodzonych szczytach. Co będziemy dzisiaj robić w odcinku? Bo jak pamiętacie, w poprzednim odcineczku troszeczkę zeksplorowaliśmy, troszeczkę zdobyliśmy przedmiotów. Miałem nadzieję dzisiaj, słuchajcie, zwiedzić troszeczkę podziemi, ponieważ musimy... Bo przede wszystkim zwiedzimy ten dungeon, kurde, który nam się tu zrespił. Standardowy odcinek wam się spodoba i lubicie tą serię, no to pamiętajcie o zostawieniu łapy i suba na tym kanale, także zapraszam na pozostałe social media, fioletowa strona, ND, inne po prostu serdecznie polecam. Dobra, złazimy tutaj, pięknie, ładnie, spawner, okej. Muszę się ich pozbyć czym prędzej, bo wiem, że te moby, kurde, wiedźminowe też mogą się respić z tych klasycznych spawnerów, więc trzeba uważać naprawdę. Skrzynia, dobra, później sobie zweryfikuję, co tam jest. Wodę rozlewam, dlaczego? To jest, kurde, człowieku, element strategii. Normalnie gameplay, jak się patrzy, ponieważ woda będzie zatrzymywać moby, które mają nie podejść do mnie. Okej, tutaj nic nie ma. Czy tu jest coś za ścianą jeszcze? Nie ma. Czyli to jest taki sobie mały, powiedzmy taki no prima sorcik, dungeonik, prawda? W którym to można dostać wpierdziel od szkieletów. No to w sumie fajnie, w sumie fajnie. Ale ich kurde się narespiło, dobra. Na szczęście szkielety mają tą fajną do siebie cechę, że one strzelając będą siebie nawzajem wykańczać. Nie to kurde co zombiaki, które mogą raszować w dużym gronie i nic sobie nie zrobić nawzajem. Okej. Dobra i pięknie. Lutujemy kurde bele. Po pierwsze żelazo. Super. Po drugie kości. Przyda się do farm. Po trzecie siodło może się przydać. Buraków i arbuzów nie zbieram póki co. Nie wiem natomiast, co mi daje efekt slowness. Pytanie, czy to może jest kwestia korony, kwestia klaty, bo coś mi tutaj cały czas załącza efekt slowness. A, ja nie chcę! Uff, dobra, na szczęście się zrespił ten dungeon, kurde, i mnie uratował przed sypkim śniegiem. No nie, no kurde, ile? Dobra, dobra, szybka, kurde, strategia, człowieku. Woda to jest jednak, kurde, życie ratująca, nie? To wszystko to jest sypki śnieg, no ja po prostu nie wierzę, ile oni go dodali. Ja normalnie nie mogę sobie, kurde, déjà vu, only chodzi got before, nie wiem, kurde, bele, coś tam się mówi, ale co? Kurde, statek, statek, stój! Nie jedź nigdzie dalej. Ło, bo mnie niedźwiedź napadł. Wow, ale sieknął! O kurde, gdzie jest ten statek? Gdzie jest ten statek? Ja muszę na statek popłynąć. Bo statek może mieć w sobie nowe dropy. Dobra, tutaj nie ma. Ja pierdolę, ale mnie misie gonią, kurde. Bo małe są. Dobra, to już czaję. Czekaj, czy ja w tą stronę szedłem, czy w którą ja szedłem? Zgubiłem się! Ale przede wszystkim, słuchajcie, jeśli byście mieli sobie kupić klawiaturę, myszkę czy cokolwiek innego, serdecznie polecam mój kodzik na Genesis Zone, słuchajcie. Tak, taki Genesis. Tam na stronie generalnie jak użycie kodu cyfer, przy zakupach tam kody promocyjne chyba się wpikuje, no to generalnie będziecie mieli 10% zniżki. Tak, To po śniegu mi slowa daje. Uuu, kolejny dungeon. Dobrze, to jest ten, który już odwiedziliśmy, więc on mnie w sumie nie interesuje, bo tutaj można fajne rzeczy wyhaczyć, to fakty. Ale mnie dzisiaj bardziej interesują, słuchajcie, podziemia i dungeony, których jeszcze nie zwiedziliśmy, bo to nie są wszystkie dungeony. One są, z tego co zauważyłem, zależne bardzo od biomu, po którym chodzimy, a niestety, póki co, w naszym wypadku to są zimowe biomy i tylko zimowe biomy, więc nie wiem po prostu, mam jakiś pech, dziwny świat trafiłem, czy coś tego rodzaju. Jakie liski zarąbiste! No kurde, no niestety uciekają. Takie pływanie w miejscu pracy to nie przystoi normalnie. Ale powiem wam tak, wyszedłem z zimowego biomu, a znowu wszedłem w ten biom. No szkurde bele, czy ja znajdę w końcu jakiś inny Plainsy. Nie wiem, Jungle Hills, nie, nie, cofam, dżungli nie chcę. Ale jakiś kurde biom, który nie jest z tych kurde świerkowych, naprawdę. Kurde, jak człowiek szuka świerków, to nie znajdzie nigdzie takiego biomu. A jak kurde już szuka jakiegoś ciepłego biomu, to tylko... Takie, tam jest coś. Tu jest coś w środku. Gobliny! O kurde, to są tak gobliny! Ja pierdykam! <laughs> Jakie dźwięki kaczkowe wydają, co jest? Czemu one mają dźwięk kaczki? Nie wiem, nie wnikam, co masz tu w kociołku? Chyba nic nie ma, kurde, nie? Mogłem sobie usmażyć tu jedzenie, ale na razie wiecie co? Stwierdzam, że idę dalej. Dom goblinów! O kurde, ale słodko wyglądały, szczerze mówiąc. Ja schodzę do jaskini, ja potrzebuję, kurczę blade, zeksplorować odmęty jaskiń w celu poszukania najbardziej potrzebnych rzeczy, czyli talizmanów, bo przydałyby mi się. I mamy, kurde, gobliny tutaj. Ja pierdykam, ten biom będzie z goblinami w podziemiach. Goblin Miner, okej, czyli mamy goblina górnika, inaczej mówiąc troszeczkę. Dobra, tutaj się coś zaczyna pojawiać. Czy to będzie jaskinia? No.
Nope.
Jest nareszcie jakiś biom. Oh my god. O, bagna, serio? Kawałek forestu i bagna. No dobra, lepszy ryc niż nic. Tu nowe dungeony mogą się pojawić. Nawet chyba mamy urywki plainsów, ale to mi się tak tylko zdaje póki co. Nie no, lepszy ryc niż nic, szczerze mówiąc. Biorąc pod uwagę to, że już 20 minut podróżuję. Więc póki co zostaje mi, słuchajcie, jedno. Zobaczcie, co jest w tej kurde przekozackiej wieży. Dobra, what kryje się inside, że tak powiem. Wiem, że to jest kurde bele dalej z tego dungeonowego. Okej. Co mamy? Spawner. Rozwalando, szybkie rozwalando, kurde, rozwalando razy dwa. Dobra, z tego co widzę tutaj na pewno nagrody będą na samej górze. O, ciemne szkieletsy! Łocie proszę normalnie, dobra, muszę tutaj sobie poradzić jakoś bezpiecznie w miarę. O kurde bele, mogę łatwo obskoczyć w pierdziel. Gorzej, że nie zniszczyłem jednego spawneru. Dobra, jest rozwalony. Co mamy? Blast Furnace. Trochę lipnie tutaj. Tu jest kurde lawa.
W barelu mamy Dark Tower Key. Co jest? Czy naprawdę, kurczę blade, w tych wieżach trzeba, kurde, używać kluczy? No to ja powiem tak, no plus 10 normalnie do epickości tej paczki, którą tutaj mamy. Blazy słyszę, dobra, tu jest, kurczę, barel i to jest barrel locked, czyli faktycznie będę musiał go otworzyć kluczem. Dobra, ty możesz nie wybuchnąć w sumie. No niestety wybuchł. Dobra, zobaczmy, co się kryje, kurde, w barelu. Dark Tower Key 2! Ale to jest sposób na zachęcenie graczy, żeby eksplorować całe piętra, kurde. Powiem tak, mocny plus ode mnie. Dał. Dobra, ty się respisz w środku, więc się nie ma czym przejmować. Fuck! Nie! Nie, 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 nie! Nie! Co mam powiedzieć? No, że tak powiem, well, witam? Kurczę blade, nie wiem, może się powinienem przywitać ponownie, powiedzmy. Nie no, co wam powiem? Głupek, głupek, oczywiście, kurczę blade, głupek, bo nie zrobiłem sobie checkpointa. Tak, +1. Wiem, że idę w drugą stronę, ale dzisiaj idziemy, jak powiedziałem, do jaskini. Idziemy do kopalni, to nawet nie ma ten tego. Ja potrzebuję lepsze itemy. Jak sowa zbroja, to minimum po prostu 4-3, nie? Naprawdę, te dungeony są kurde przerąbane, ja nie sądziłem, że to masz taki poziom. Kurwa, no nie, ha, ha, ha. Jeszcze mnie prześladować będzie ten dungeon teraz. Nie ma opcji, nie idę do niego. Dobra, bezpiecznie nad zombiaczkami, żeby tutaj czasami <laughs> nie ingerować w jakąś walkę czy coś tego rodzaju. Ja tu sobie muszę szybko, taktycznie pozyskać wszystko. <laughs> Dobra, mamy to. Ruda żelaza, pog. Jest naprawdę źle, straciłem bardzo dużo dobrych przedmiotów. Przynajmniej na tym wczesnym etapie gry to były bardzo dobre przedmioty, to co miałem. Więc troszeczkę jest mi smutno z tego powodu. No bo kurde bele, no nie spodziewałem się, że aż tak niebezpieczny będzie ten dungeon. Ale dobra, muszę skupić się na tym, co teraz mam. Czyli na nadrobieniem się jakoś. No dobra, po drugie, kilof, zdecydowanie kilof jest totalnie potrzebny. Po trzecie, zrobiłbym sobie jeszcze mieczyk, tak, zamiast siekiery bym użył sobie mieczyka żelaznego tym razem. A zresztą zrobiłbym sobie chociaż fragment seta, wiecie, żeby mieć jakąkolwiek osłonę od obrażeń, bo na razie to nie wygląda zbyt dobrze, naprawdę. No, mam lipę sytuację z racji z braku po prostu jakiejkolwiek zbrojki. Dobra, well, uzbrojony wieśmin, że tak powiem, może wyjść na powierzchnię? Tam nie idziemy, nie ma opcji. Przede wszystkim muszę pozyskać jedzenie. Tu jest gul. Z gulem nie chcę jakoś walczyć. Nie są one za mocne, są w sumie najsłabsze ze wszystkich. Ale kurczę blade, mimo wszystko walka to nie jest to, co mnie teraz jerca, szczególnie, że potraciłem przedmioty.
Bardziej interesuje mnie tutaj pozyskiwanie itemów typu jedzenie. Holy moly, to jest dungeon jakiś. Okej, ale nie mam zbytnio szans tam wchodzić. Nie chcę po raz kolejny zginąć. To jestem dzisiaj przekonany, że nie chce mi się ginąć tak szybko po raz kolejny. Raczej skupię się, mimo że tam miałbym tanie jedzenie. Skupię się na tym, żeby pozyskać, słuchajcie, jakieś zapasy. I teraz, zanim wejdę do jakiegokolwiek dungeonu, normalnie muszę wbić sobie do łba, do tej pustej głowy, że kładziesz łóżko i robisz sobie spawn point. To byłoby takie proste, gdybym ja tam zostawił spawn point, ja bym sobie po prostu wraszował tam z powrotem i miałbym tak free itemsy, kurczę blade, z tamtego towera, że to nie powiem wam, widzowie. Naprawdę, byłoby to łatwe. Swoją drogą mam Bad Dreams, dostałem negatywne efekty z powodu złych snów. No kusi ten dungeon, kusi, kurczę, no respi się cham mi przed twarzą i prosta, kurde. I to już któryś raz, nie? Ale powiem wam nie. Szkoda, kurde, bele strat. Naprawdę, ja tam się nie pcham, nie? Ja się tam wepchnę dopiero jak ja, kurde, się uzbroję porządnie. A do tego muszę znaleźć zejście jakieś, chociaż... Co to jest? Przepraszam bardzo. Wiecie co, ja tak może zanim podejdę do tego czegoś. Tak, klasycznie spawn pointcikowo. Czy to jest... Gorgol? Gargulec? O hop, jak on mi wywalił. Dobra, dobrze, że mam tutaj spawn point. Mogę go przynajmniej spróbować naklepać. What the help? Chill, bro, chill. <laughs> Nie wydaje mi się, że mam z nim proste szanse, szczerze mówiąc. Pod uwagę, że jeden hit wystarczył, żeby mnie rozsypać kompletnie. Ja sobie muszę to zrobić, że tak powiem, cwaniacko. Czyli na kilka razy. Spróbujemy, że tak powiem. Jest! Dobra, co mamy? Elemental Gem i Flint. Nie opłacała mi się z nim walka absolutnie. Dobra, ale mamy kolejnego, że tak powiem, moba, kurde, obczajonego. <laughs> Mamy na niego strategię. Czyli wywalamy się tyle razy, ile się da, aż on padnie. Dokładnie, to jest idealna strategia, słuchajcie. O, salmony moje są tutaj. Salmon. Dobra, idziemy dalej przed siebie. No, wygląda to, że tak powiem, okazale tutaj. Ohoho. Deep slate, czyli to schodzi dosyć nisko. Dobrze, dobrze, że tak powiem. Ja muszę jednak przede wszystkim sobie uszykować teraz jakieś seciory, kurde. Schodzimy. Musimy znaleźć opuszczoną jaskinię. To jest nasz cel na dzisiaj. Dobra, where I am? Jest i ona. Zabawa zaczęta, moi drodzy. Musimy teraz znaleźć skrzynki. Po co mi skrzynki, zapytacie? No, skrzynki to jest droga bardzo prosta, ponieważ właśnie z tych skrzynków tutaj, w tych jaskiniach i tak dalej, mogę zdobyć nowe, słuchajcie, specjalne przedmioty, które między innymi mają talizmany. Talizmany, które dają różne perki, na przykład większe przebieganie albo odporność na ogień. Więc one są dosyć fajnymi przedmiotami, to muszę powiedzieć, a one się mogą znaleźć w takiej skrzynce. Na przykład mamy tutaj szczęśliwy barwnik, to jest chyba, jeśli dobrze kojarzę. Jednakowoż nie wiem, co on daje, chyba przy łowieniu ryb większe dropy czy coś takiego. Raczej tutaj, kurde bele, Zbyt OP przedmiot to nie jest, za to mamy kurde gula kolejnego, którego bezpiecznie bym sobie rozwalił, okej. No i cóż, musimy zeksplorować to, ewentualnie znaleźć jakiś spawner, bo w spawnerach jest dużo większy drop tych fajnych przedmiotów, to mogę wam powiedzieć, bo to już sobie sprawdziłem specjalnie wcześniej, ale tutaj też mamy szansę na nie. Okej, duch, trzeba uważać. Ma trujące z tego co pamiętam strzały i mógłby mi kurczę blade dużo nieprzyjemności zrobić, jeśli bym nie trafił. Na szczęście kurczę blade się osłoniłem na czas. I co kurde, no szukamy, szukamy kurde. Ale mamy skrzynię, jest szansa i złote jabłko. To nie, no nie, niezły drop, niezły. Węgiel i żelazo też z chęcią przyjmę, ale to nadal mnie nie rejcuje jakoś mega. <clears throat> Dobra, ja nie wiem, czy na 1.18 coś się zepsuło przy przechodzeniu na 1.18.1, bo niby caves i cliffs. Niby tych cave'ów miało być mega dużo, sporo i w ogóle przekopałem mega długi tunel na poziomie minus 50. Więc w teorii powinienem znaleźć przynajmniej z 3 jaskinie po drodze, albo jedną dużą. A mam po prostu jakiegoś pecha chyba. Nie wiem. O kurde, i to na wizji jeszcze znalazłem. Nie powiem, kurde. 1.18 super jaskinie dodało. Tylko czemu ich jest tak mało? Okej. Znalazłem kolejną opuszczoną jaskinię. W porzo. Dobra. Minecraft zacząłeś nadrabiać za to, co cię tutaj już miałem zamiar skrytykować. Jest okej. W tym momencie powiem tak, jest okejkowo. Chociaż to jest końcówka tej kopalni. Dobra, z tej strony jest wejście raczej. Co, gorzej, że nie widzę żadnej skrzynki. Ale widzę diamenty! Pierwsze diaksy w serii, pog. A powiem wam, że myślałem, że kurde, jak wszystko tu będzie wgrane, to ja będę kurde latał w pierwszym odcinku, diaksowy full set, kurde. A tu się okazuje, że naprawdę ładny system clearowania ma ta paczka. Ponieważ bardzo często padam po prostu, więc muszę uważać na siebie, wiecie? Stwierdzam, trzeba się dobrze dozbroić, trzeba spędzić trochę czasu w jaskiniach. No może niekoniecznie na nagrywce. Ale muszę po prostu zdobyć lepsze przedmioty, bo no w klasycznym żelaznym secie myślę, że na dungeony nie ma co iść. <gasps> O, nice. <laughs> To mi się podoba. O, i jeszcze jedzonko. Nie, no kurde, jak jedzonkiem posypią. Nie, no to mi się podoba. Teraz Minecraft oddaje, nie? O, impaling, ale żelazo jest. To jest plus. Warto się oglądać do góry. Dobra, chodź tu złociutki, chociaż bardziej kurde diamenciutki, chodź tu do mnie. Już cię zbieram, kurde, pięknie, ładnie. No 8 diamentów, to już prawie na... W sumie to już mam na klatę, ale i tak będę robił miecz. Albo siekierę, albo enchant. Nie wiem, ciężko się zdecydować, biorąc pod uwagę, że muszę przyprawić się, kurczę, na dungeony i na bossy.
Wspominałem, że nienawidzę gravelu, który spada na głowę. To podtrzymuję, jeśli to wspominałem kiedykolwiek. No i jest powierzchnia. Wróciłem, kurde. Mamy też dungeonik przy sobie, słuchajcie. No ale tak myślę, że na dzisiaj to będzie szczerze mówiąc tyle. Myślę sobie, że będę trochę wędrował, powiedzmy, i poszykuję sobie chociażby jedzenie w najbliższym czasie, słuchajcie. No ale cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o łapie, subie, jeśli tak było. No i co? Życzę wszystkim miłego dzionka. No i do zobaczenia w kolejnym materiale z serii Wieścraft. Już niedługo, moi drodzy. Oh damn. Taki widok na koniec odcinka jest piękny. To już w kolejnym odcinku. Cześć.